Opowiadają o swoim małżeństwie i receptach na jego zgodny przebieg. Uroczystość Złotych Godów pokazała kolejne pary, które mówią o sobie samych, że są wybrańcami, a ich jubileusze o tym tylko zaświadczają.
Na pewno są ludzie wyjątkowi, a cieszę się, że przede wszystkim oni przychodzą na te nasze uroczystości, które są dla nich organizowane. Mieliśmy podczas tej uroczystości zaproszonych troszeczkę więcej par, ale z różnych względów, czy to choroba, czy jakieś sytuacje, okoliczności, zdarzenia uniemożliwiają im tutaj dzisiaj bycie z nami razem. Ale cieszymy się, że również są pary, które mają większy staż niż tylko pięćdziesiąt lat, bo i sześćdziesiąt pięć, i sześćdziesiąt, i pięćdziesiąt pięć. Także myślę, że jest to też taka dla nich miła chwila, kiedy mogą się spotkać, kiedy mogą wymienić własne myśli, doświadczenia, a przede wszystkim wyrwać się z domu troszeczkę i z tej szarzyzny.
sześćdziesiąt pięć lat minęło. Poznaliśmy się z mężem na zabawie szkolnej, gdzie nas zabrali rodzice. Mąż, ja już byłam po skończeniu liceum, mąż przyjechał na, z, na przepustkę z wojska i on miał brata w szkole podstawowej, a ja miałam siostrę i rodzice na zabawę szkolną z rodzicami nas zabrali. No i tak żeśmy przetańczyli całą zabawę i tak tańczymy sześćdziesiąt pięć lat. Przede wszystkim musi być wzajemna tolerancja, zaufanie w każdej dziedzinie, również żeby po prostu w tej prozie życia codziennego się wzajemnie wspierać. Bo wiadomo, że małżeństwo to raz z górki, raz pod górkę. I starać się, żeby tych przeżyć takich pod górkę było mniej, a więcej tych z górki.
Złote gody już były, teraz nie wiem, pozłacane i posrebrzane, no nie wiem, wszystko razem po trochu. Także no, jesteśmy wybrańcami po prostu chyba losu.
Po prostu każdy z, z małżonków musi mieć swoje zainteresowania. Nie może jeden drugiego pilnować cały czas dwadzieścia cztery godziny, tylko na przykład mąż jeździł sobie na rybki, ja chodziłam z koleżankami do kina, lubię czytać książki, chodzimy na, też na spotkania y, z pracy dawniejszej i z takimi przyjaciółmi też z kółek różnych emerytów. Chodzimy, chodzimy na zabawy, bo jeszcze trzeba korzystać, póki można. Także to myślę, że to po prostu trzeba mieć zainteresowania przede wszystkim jakieś swoje też, nie?
No i najważniejsze, trzeba się kochać trochę, chociaż, nie, przez tyle lat.
Coraz więcej takich par mamy, z uwagi na to, że również troszkę ta nasza długość życia jest jednak większa, więc też łatwiej pewnie te jubileusze obchodzić, ale myślę, że to przede wszystkim ogromny zaszczyt dla nas jako władz miasta tutaj naszym mieszkańcom pogratulować i życzyć kolejnych jeszcze długich lat życia właśnie w tym szczęściu małżeńskim. Myślę, że Państwo są naprawdę wyjątkowi, bo przecież przeżyć z sobą pięćdziesiąt lat, a takich par mamy dzisiaj dziewięć, czy mamy kolejne trzy pary już z wyższym stażem, czyli jedna z stażem pięćdziesiąt pięć, jedna ze stażem sześćdziesiąt i jedna z sześćdziesiąt pięć, to już jest rzeczywiście wyjątki szczególne. Ja myślę, że to jednak z jednej strony mówimy, że to jest piękna miłość i to wspólne przeżycie tych wielu, wielu lat, ale z drugiej strony wiemy, że życie nie jest zawsze kolorowe, że w tym życiu zdarzają się różne i problemy, i, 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 są, i świeci słońce, i pada deszcz, więc też te wszystkie trudy trzeba wzajemnie przejść i myślę, że to też wzajemna tolerancja, również wyrozumiałość i jak gdyby wypracowanie porozumienia takiego własnego między sobą powoduje to, że do takich pięknych jubileuszy dożywamy.
Jubilatom życzymy zdrowia i dużo uśmiechu dla siebie na każdy kolejny dzień życia.